I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm
Dzień dobry, witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku z serii Numerologiczny Świat Agiatis. I w końcu może tym razem się uda nagrać tą wibrację, opis tej wibracji w taki sposób, jaki bardzo bym chciała, czyli treść będzie konkretna i rzeczowa. I chciałabym porozmawiać z Wami o kim? O osobach, które mają drogę życia osiem i troszeczkę o osobach, które mają klucz wcielenia również osiem. I teraz tak, jeżeli chodzi o wibrację z drogi życia osiem, ósemka to jest najmocniejsza, najsilniejsza wibracja w całym pakiecie numerologicznym, pomijając wibracje mistrzowskie. Mówimy od jeden do dziewięciu, to ósemka jest najbardziej tutaj mocną wibracją. Te osoby są bardzo charyzmatyczne, nieprzeciętne, dążą do swoich celów. Jeśli osiągają jeden, idą po kolejny. I ósemka symbolizuje generalnie taką moc materialną. Służy ona do tego, aby osoby niosące wibrację osiem realizowały swoje plany, celi, cele. Są to osoby niezwykle sprawiedliwe, ale surowe również w ocenie. To też zauważyłam. I teraz tak, jeżeli chodzi o osoby ósemkowe, są to osoby, które znają się na ludziach, mają nosa. Oni, jeśli im się ktoś nie spodoba, to zazwyczaj mają rację, warto im zaufać. Osoby z drogi życia osiem nie boją się ciężkiej pracy. Bardzo często są to osoby bardzo aktywne, mierzące również bardzo, bardzo wysoko. Dla ósemek nie ma czegoś takiego jak blokada, czy też bariera nie do pokonania. One będą, jak nie drzwiami, to wejdą oknem. Dosłownie tak. Znajdą sposób, aby raz obrany cel osiągnąć. E, widzą rzeczy takimi, jakie są naprawdę e, i nie oszukują ani innych, ani samych siebie, ale też nie pozwalają, żeby ich oszukiwano. Zresztą ósemki są bardzo wyczulone na kłamstwa. Ósemki oznaczają się bardzo ekstremalnymi i radykalnymi poglądami i mm, bardzo rzadko <laughs> wiedzą, co to jest kompromis. Jeżeli chodzi o te ekstremalne poglądy, to gdy mm, zobaczyłam pewnego polityka i sprawdziłam sobie jego numerologię, to okazało się tak, to jest osoba, która nosi drogę życia osiem. Jest to pewien pan, który muszkę nosi. Ci, którzy jakby już wiedzą, to tak, ten pan nosi wibrację osiem i on ma naprawdę radykalne poglądy. W niektórych momentach ja naprawdę się zgadzam, a w niektórych po prostu aż mnie dreszcze przechodzą. W każdym razie to są właśnie tego rodzaju osoby, one się świetnie sprawdzą właśnie w, w polityce, w zarządzaniu, w szybkim podejmowaniu decyzji. Tak to jest pokazane. Jeżeli ósemka wibruje w negatywie, będzie zupełnym, totalnym zaprzeczeniem tego, co właśnie powiedziałam. Są to osoby wtedy bojące się własnego cienia, nie będą potrafiły osiągnąć własnego celu, będą w ogóle bały się ryzyka w celach i w cechach zawodowych. To jest tak, jeżeli jesteś ósemką, a nie realizujesz się zawodowo, jesteś nieszczęśliwa zawodowo, to znaczy, że masz sporo rzeczy do przepracowania. O, ósemki bardzo często są uważane za, osobami, za osoby interesowne, materialistyczne, ale to one takie nie są, one sprawiają takie wrażenie. One po prostu dążą do celu i bardzo często ósemki nie potrafią zrozumieć, jak coś można nie dać zrobić. A ósemka to też świetnie na swoim przykładzie będzie potrafiła zmotywować do działania. Pamiętajmy, ósemka, która wibruje w pozytywie. Ósemki mogą być bardzo szorstkie w obyciu, tak? Nie przybierają w, w słowach i mm, jeśli ktoś nie umie sobie w jakiejś historii poradzić, to ta postać ósemkowa w bardzo taki przyziemny sposób im to wyłuszczy. Ósemki mm, mogą być nielubiane za swoją właśnie szczerość również do, do bólu. Tak to wygląda. Negatywny aspekt tej wibracji przejawia się między innymi tym, że mają problem z zaufaniem. Żeby one zaufały, musi upłynąć wiele wody, ale też są nieufne do przesady. Potrafią być mściwe, jeśli wibrują w, właśnie w negatywie. I jeżeli ta osoba przesadza i poszła w aspekt materializmu, to mogą podążać do celu po trupach. To też jest do przepracowania. Pamiętajcie o tym, że każda wibracja ma bardzo duże pozytywy, ale także spore negatywy, w zależności co się tu rysuje. To jest to do przepracowania, bądź też do radzenia sobie z pewnymi rzeczami. Jak już wspomniałam, osoby o wibracji osiem mogą osiągnąć każdy cel, jaki sobie wyznaczą.
Ale najlepiej sprawdzą się w finansach, w polityce i w prowadzeniu własnego biznesu. To są osoby niestandardowe, nietuzinkowe i na pewno nie można przejść obok nich obojętnie. To są kolorowe postacie. No, ten polityk z muszką na przykład, tak? To tak w ramach ciekawości, ciekawostki. Ósemki mają ogromną samodyscyplinę, umiejętność koncentracji. Ona potrafi na chłodno ocenić sytuację, no, nawet te najtrudniejsze. I co tu jeszcze mogę Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o to? Ósemki mają możliwość do zyskania bardzo wiele w aspekcie zawodowym, w finansach mogą sobie osiągać sukcesy. To, że umieją panować nad sobą, umieją jakby rozporządzać finansami. To też jest bardzo ich wielka cecha na plus. Oni potrafią, nikt kto inny potrafi zamieniać dosłownie wszystko w złoto, co złapią, tak? Jak kurę, to wiedzą, która znosi złote jajo. Dosłownie, tak ma ósemka, jeśli wibruje w pozytywie. Ósemki też bardzo mocno patrzą materialnie na świat i jeżeli chodzi o kwestię uczuć, to najpierw kasa, później uczucia. Musi tu się zgadzać, żeby inwestować w uczucia. Bardzo często tak jest i z tego, co ja zauważyłam, to większość ósemek tak ma, zwłaszcza mężczyźni. Kobiety ósemkowe są bardzo często niezależne i mężczyźni ich nie dźwigają. Dosłownie tak. Um, tak to wygląda. Ósemki są bardzo zazdrosne, zaborcze w emocjach. Są to osoby, które nie potrzebują wielu przyjaciół, mają kilku, ale sprawdzonych, wypróbowanych. Ósemce nie jest łatwo sprostać wymaganiom. One są naprawdę bardzo, bardzo wymagające w kontaktach międzyludzkich. Ale jeśli ta osoba jest przyjacielem ósemka, to ona naprawdę potrafi poświęcić wszystko, rzucić wszystko, żeby przyjaciółce, przyjacielowi, osobie kochanej pomóc, wesprzeć ją. Walczą zawsze fair, są uczciwe i lojalne, ale nie wybaczają nielojalności. Jeżeli zostaną zdradzone, to to już pozamiatane, to już nie ma przebacz. No przykro. Cóż jeszcze tu mogę powiedzieć? Jaką mają karmę ósemki?
Ważne, aby popracowały nad e, tym, aby być bezstronne, bo one zazwyczaj e, jakby idą tylko w jednym kierunku, żeby wyszły z siebie i podpatrzyły na kwestię z dystansu, bo to, że są bezkompromisowe, to wiemy. To, że są radykalne, to też wiemy. Ale ósemka powinna popracować przede wszystkim na tym, aby ta jakby bezinteresowność u nich się też pojawiała. Bo to, żeby oni pomogli bezinteresownie, to ta osoba musi zasłużyć, czyli to nie jest bezinteresowność i to jest do przepracowania w kwestiach właśnie ósemkowych. No to teraz troszkę o kluczu wcielenia, troszkę tak po mojemu, to co ja zauważyłam. Osoby e, mm, ósemkowe z klucza wcielenia bardzo często spłacają długi rodzinne. Co to oznacza? To oznacza to, że jeżeli ktoś gdzieś coś przeskrobał, to ta osoba będzie za wszelką cenę starała się to wyprostować, ułożyć tak, jak być powinno, bo osoby z kluczem wcielenia osiem to mm, bardziej się przejmują e, potknięciami osób, z którymi są e, rodziny, niż te, które popełniły właśnie ten błąd i to też jest do, e, do przepracowania. Osoby, które mają osiem w kluczu wcielenia, bardzo często mają zbyt wysokie poczucie odpowiedzialności, nie tylko za siebie, ale też za innych i to może e, burzyć podstawy, które gdzieś tam możecie realizować. Ta ósemka może być zbawieniem, ale i niestety też przekleństwem. To, co ja e, zauważyłam, ważne też jest to, żeby ósemki te z klucza wcielenia wyważyły kwestie właśnie uczuć i finansów, bo to może być w dysharmonii. Zresztą wszyscy powinniśmy, ale ósemki e, tutaj e, z klucza wcielenia mają to w szczególności do, do przepracowania. Nie mogą narzucać też innym woli swojej, bo mogą mieć taką tendencję. Mam nadzieję, że te informacje są na tyle rzeczowe, na tyle konkretne, że będziecie wiedzieli, w którą stronę podążać, jak te osoby wibrują, być może jak nauczyć się ich obsługiwać i dlaczego są takie, a nie inne. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i myślę, że te informacje coś wniosą, bo tych interpretacji wibracji jest bardzo wiele, czy to w formie pisanej, czy też na YouTube, ale każdy coś wniesie, jakiś nowy element, który być może właśnie mieliście usłyszeć. Dziękuję Wam raz jeszcze, pozdrawiam, całuję i pa pa!